Cześć, tu Ania po godzinach. Witam Was w kolejnym odcinku A-Niusów, czyli głosu z kanału, że tak powiem. Jest to czwarty odcinek i w zasadzie to będzie taki bardziej audiolog niż cokolwiek innego. Dlaczego? Ponieważ zbliża się ta miła chwila, bardzo miła chwila, kiedy będę miała 5000 subskrybentów na moim kanale na YouTube. I właśnie w podziękowaniu za to, że ze mną jesteście, chciałabym zrobić odcinek question and answer, wszystko jedno jak to się mówi, Q&A. No i chciałabym, żebyście mi zadawali jakieś pytania na różne tematy, na które Wam będę odpowiadać. No i właśnie te pytania chciałabym, żebyście zadawali mi w ciągu najbliższych 2, 3 dni, nie wiem, może do piątku. Dzisiaj jest wtorek. Tak, to będzie dobry czas i myślę, że to akurat tak się zbiegnie z tymi 5000, także będzie to można uznać za taki specjal właśnie na 5000. No i właśnie chciałabym, żebyście mi zadawali te pytania. I te pytania chciałabym, żebyście mi zadawali w moim blogu. Na pewno już wiecie, że mam bloga. Oczywiście link będzie w opisie do tego filmiku, gdzie macie zadawać te pytania. Tam już jest taka notatka z dnia dzisiejszego właśnie, taki post i on się nazywa Specjal z okazji 5000 subów, 5000 subów. I właśnie tam w tej notatce w komentarzach chciałabym, żebyście mi zadawali pytania. Także bardzo proszę, żebyście tam wchodzili. Ja przypominam, link będzie w opisie do filmiku, żebyście tam właśnie wchodzili i tam zadawali mi pytania i potem ja te pytania oczywiście przebiorę je wszystkie, no bo pewnie część będzie takich, że się nie będą nadawały na odpowiedź jakąś taką sensowną. Także, ale postaram się na w miarę wszystkie odpowiedzieć, a jeżeli się okaże, że ich będzie bardzo dużo, no to może z tego po prostu wtedy się zrobi serię Q&A, a może i nie, nie wiem, a może po prostu co jakiś czas jakiś tam jeden odcineczek. Także wejdźcie proszę na mojego bloga i tam właśnie w notatce z dnia dzisiejszego, czyli 27 maja, która się nazywa Specjal z okazji 5000 subów, wpisujcie swoje pytania, a ja potem na nie odpowiem. I w zasadzie to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy głos kanału. Żegnam Was mile i serdecznie. Tymczasem pa pa!